Cześć, z tej strony Mateusz, jak widzicie w rękach trzymam iPhone'a dwanaście Pro Max, czyli największego iPhone'a w historii, a to z tego względu, że przez ostatnie dwa tygodnie użytkowałem ten telefon, no i w dniu dzisiejszym chciałbym właśnie podzielić się z wami moją opinią na temat tego urządzenia, no i odpowiedzieć przede wszystkim na pytanie, czy warto go kupować i kto powinien to zrobić. Na wstępie od razu wyjaśnię, że mam w zasadzie dwa te iPhony dwanaście Pro Max w rękach, a to z tego względu, że jak mogliście widzieć w unboxingu, kupiłem po prostu dwie wersje kolorystyczne, bo na początku myślałem, że wezmę jednak złotą, natomiast finalnie okazało się, że ten grafit mi bardziej będzie po prostu pasował, ale to jest mega prywatna kwestia już gustu. Moim zdaniem te telefony oba, łącznie z pacyficznym niebieskim, bardzo ładnie się prezentują i w zasadzie nie ma większego znaczenia, który z nich weźmiecie, bo naprawdę wszystkie są kozackie. Gwoli wstępu jeszcze tylko zaznaczę, że gdybyście byli zainteresowani zakupem tego telefonu, to sprawdzajcie sobie sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu, ze względu na to, że w większych sieciówkach pojawiają się po prostu częste promocje, w związku z tym być może uda Wam się uzyskać jakiś rabat na ten telefon. Jeśli chodzi o mnie, to jest model podstawowy sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Uważam, że ta podstawa większości użytkownikom spokojnie wystarczy. Oczywiście można sobie rozbudować do dwustu pięćdziesięciu sześciu albo nawet do pięciuset dwunastu gigabajtów, tylko wtedy cena tego urządzenia wychodzi już ponad siedem tysięcy złotych. Ale tak jak Wam mówię, mimo wszystko wydaje mi się, że większość osób spokojnie zostanie zadowolona przez te sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Tu się zmieści masę zdjęć, masę filmów, możecie też zgrywać muzykę z jakichś Spotify'ów, Tidalów i tak dalej. Jeszcze Wam zostanie mnóstwo gigabajtów na jakieś aplikacje, gry i tak dalej. I żeby w tym wideo nie porównywać jeden do jeden wszystkich aspektów technicznych tego telefonu, bo to by było bez sensu moim zdaniem. Jeśli chcecie coś takiego, to warto wejść na stronę Apple i tam jest wszystko dokładnie rozpisane. Ja się skupię na najważniejszych cechach tego telefonu, zarówno tych pozytywnych, jak i tych negatywnych. I moja opinia odnośnie tego telefonu jest taka, że jest to naprawdę świetne urządzenie i można je brać śmiało pod warunkiem zaakceptowania dwóch bardzo ważnych rzeczy. A mianowicie pierwsza rzecz to jest oczywiście cena. pięć tysięcy siedemset za tą podstawową wersję to jest naprawdę niezły odlot. I tutaj trzeba mieć po prostu z tyłu głowy to, że albo kupujecie ten telefon na lata i wtedy po prostu on wam się jakoś spłaca, tak można podejść do tego, no albo w stu procentach po prostu wykorzystujecie wszystkie jego możliwości, łącznie z ekranem, aparatami i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziecie mieć przekonanie, że go wykorzystacie gdzieś w dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu procentach, to nie wiem, czy bym się pchał w tak drogie urządzenie. Być może iPhone dwanaście, czy ten niewiele tańszy iPhone dwanaście Pro, ale jednak tańszy wam wystarczy. No a druga rzecz niezwiązana już z samymi finansami to rozmiar tego telefonu. To jest sześć przecinek siedem cala i to jest naprawdę bardzo duże urządzenie. Dla porównania iPad mini ma siedem przecinek dziewięć cala, czyli jeden przecinek dwa cala na przekątnej więcej tylko. Także to pokazuje, że ten telefon to jest tak naprawdę już taki phablet. To, co jest najważniejsze, to to, że po prostu naprawdę trzeba mieć dużą dłoń, żeby go jakby ogarnąć.
No albo trzymać go po prostu cały czas w dwóch rękach, bo zauważyłem, że nawet jak idziecie gdzieś przez miasto, to trzymanie go w jednej ręce budzi taki nasz niepokój i macie z tyłu głowy, ups, może mi zaraz wyślizgnąć, się spadnie, rozbije i tyle. Oczywiście tutaj może pomóc ta nowa warstwa Ceramic Shield, ale wielokrotnie mówiłem o tym, że to jest dobre zabezpieczenie jako takie dodatkowe, natomiast nie ufałbym mu w stu procentach, bo i tak to zależy głównie od szczęścia, ale jeśli chodzi o ten wątek jeszcze komfortowego trzymania, no to też raczej na to nie liczcie, jak na przykład wkładacie go do kieszeni spodni, ze względu na to, że tam trzeba go często poprawiać, układać. Jak wiążecie buta, to musicie po prostu go gdzieś przestawić, no bo często ciężko jest nawet się z nim zgiąć, ale ma to też oczywiście swoje plusy, o których będę mówił później. Wydaje mi się, że ja mam normalną dłoń, nie jest ona przesadnie mała, przesadnie duża, no i jak widzicie, tak naprawdę cały czas muszę go bardzo mocno trzymać, bo mam wrażenie, że on mi po prostu się wyślizgnie z ręki i tyle. Dodatkowo temu może sprzyjać po prostu ta śliska konstrukcja bez założenia żadnej tutaj folii czy jakiegoś case'a. Natomiast tak jak wam mówię, to są tak naprawdę dwie rzeczy, dwie cechy, dwie największe chyba wady, o których trzeba po prostu mówić w kontekście używania tego telefonu, bo reszta jest raczej pozytywna. Z tym, że sami musicie ocenić i tutaj odpowiedzieć sobie na pytanie, czy te wady mimo wszystko nie są dla was w waszym przypadku za duże, żeby skupiać się po prostu na tych zaletach, które niewątpliwie niesie ze sobą ten smartfon. Przede wszystkim konsekwencją tej ogromnej bryły jest genialny ekran o bardzo dużej przestrzeni roboczej. Bardzo fajnie się na nim pisze jakieś notatki, przyjemnie się też gra w różne gry ze względu na to, że możecie mieć tutaj te joysticki po bokach i widzicie cały obraz, nie jest to wszystko zasłonięte przez wasze palce. Tak samo oglądanie filmów, oglądanie zdjęć, czy przeglądanie po prostu jakichś książek, artykułów w internecie, to to jest też po prostu ogromny komfort dla takiego normalnego użytkowania. No i to wszystko jest jeszcze po prostu podkręcone przez bardzo fajny ekran i to nie jest moje zdanie, że on jest bardzo fajny i tyle. Różne testy są przeprowadzane na przykład przez renomowaną firmę DisplayMate, która pokazuje, że Apple znowu tutaj odwaliło kawał dobrej roboty, no i to jest według nich najlepszy ekran w ogóle w historii smartfonów. Oczywiście oni tam patrzą na takie szczegółowe dane dotyczące tych ekranów, że nie wiem, czy większość z was będzie tym zainteresowana, ale jeśli chodzi o takie praktyczne użytkowanie, odwzorowanie kolorów jest świetne, kąty widzenia są naprawdę też niezłe. Jak wyjdziecie sobie nawet na słońce, chociaż obecna pogoda może koło temu nie służyć, to też spokojnie odczytacie wszystkie treści, które są tutaj wyświetlane, także w normalnym użytkowaniu nikt do tej jakości ekranu nie powinien mieć po prostu zastrzeżeń. Jedynym mankamentem w zasadzie używania tego ekranu jest ten tryb poziomy, tryb horyzontalny. Apple w iOSie tego nie wykorzystuje, w sensie nie możecie sobie po prostu obrócić ikony i w taki sposób horyzontalny właśnie przemieszczać się po systemie. To jest mega słabe. Tak samo słabą opcją jest to, że dalej tutaj przy takim rozmiarze ekranu nie ma split screenu, mamy jedynie picture in picture. Być może wreszcie iOS piętnaście wprowadzi tę mega zaawansowaną funkcjonalność, no ale na tę chwilę niestety nie można się z tego cieszyć. Jeśli chodzi o wykończenie, tak jak wam mówiłem, mamy cztery kolory. Ja osobiście uważam, że ten grafit jest najciekawszy, natomiast jedną rzecz trzeba jeszcze zaznaczyć.
Nie chciałem tego wpychać do tych dużych wad, ale jednak jest to wada. Niestety te ramki ze stali nierdzewnej, one się lubią palcować i tutaj nie ma co się oszukiwać. One się jakoś nie rysują przesadnie, mi się przynajmniej przez te dobre kilkanaście dni nic tutaj nie porysowało, ale ja też uważam na smartfona, gdzie go kładę, nie noszę w spodniach razem z kluczami, jakimiś innymi monetami, dzięki czemu on jest zachowany po prostu w takim stanie, ale mimo wszystko i tak się bardzo mocno palcuje. No i do całej tej konstrukcji można jeszcze doczepić fakt tego, że mamy tutaj wodoodporność na poziomie sześciu metrów do trzydziestu minut. Oczywiście Apple nie uwzględnia tego w gwarancji, więc uważajcie, żebyście sobie po prostu nie zalali tego telefonu. Kwestia samego dźwięku przy oglądaniu filmów czy graniu w gry jest ok, w sensie tutaj się niewiele zmieniło względem poprzednich modeli, także macie ten dźwięk stereofoniczny wydobywający się z tego głośnika oraz z tego. Da się pooglądać film w fajnych warunkach, da się puścić znajomym teledysk jakiś na YouTubie i będą wszystko fajnie słyszeć, natomiast też tutaj rewelacji nie można oczekiwać. Kwestia wydajności, no to jest demon prędkości, tutaj mamy Apple A czternaście, sześć gigabajtów ramu, także no tutaj więcej raczej nie trzeba komentować. Myślę, że ten smartfon będzie mega wydajną bestią przez jeszcze dwa trzy lata, a w sumie przez sześć lat. Wydaje mi się, że będzie wspierany przez najnowsze iOS-y, także kupując to urządzenie naprawdę możecie liczyć na bardzo dużą wydajność przez długi okres czasu. Natomiast w kontekście wydajności, czymś, co mnie najbardziej po prostu przekonuje do tego modelu, jest zdecydowanie, zdecydowanie bateria. Ona ma ponad trzy tysiące sześćset miliamperogodzin, a mówiąc bardziej po ludzku, to jest bateria, a raczej ta pojemność pozwala na wytrzymanie spokojnie jednego dnia, ponad w zasadzie jednego dnia bardzo intensywnej pracy. Ja tutaj mówię, że naprawdę od rana do wieczora po prostu coś na nim robicie, sprawdzacie Face'a, oglądacie jakieś filmy, dzwonicie, odpisujecie na maile, cokolwiek, cały czas po prostu na nim pracujecie i ten telefon przez bite dziewięć dziesięć godzin może mieć zapalony ekran i on jeszcze się nie rozładuje. Jeśli używacie go bardziej normalnie aniżeli ja, czyli tak średnio intensywnie, to wydaje mi się, że ten wynik może spokojnie się zakręcić koło półtora dnia, dwóch dni pracy. Dla mnie osobiście to jest aspekt, który mnie najbardziej przekonuje razem z tą dużą przestrzenią roboczą. W tych mniejszych iPhone'ach nie są może dużo gorsze te czasy, bo nawet dwanaście mini jest w stanie wytrzymać kilka godzin na jednym naładowaniu, czy podczas oglądania filmów gdzieś koło sześciu godzin. Natomiast to i tak się nie może oczywiście równać z tym telefonem. Tutaj jest naprawdę potężna ta bateria, chociaż w ramach ciekawostki Wam powiem, że jest ona o trzysta miliamperogodzin mniejsza aniżeli w przypadku iPhone'a jedenaście Pro Max. Czyli gdyby Apple nie odchudziło, nie poszło tutaj po prostu na maksa z odchudzaniem tego telefonu, to nie dość, że mogliby ukryć aparaty, żeby się nie bujał po prostu ten telefon podczas pisania, to z drugiej strony mogliby wsadzić też większą, grubszą po prostu baterię i ta pojemność pewnie była jeszcze większa. Natomiast jeśli mówimy o samym ładowaniu, to oczywiście w pudełku nie znajdziecie kostki do ładowarki, więc warto się wyposażyć albo w ogóle kupić jakąś ładowarkę bezprzewodową, żeby móc po prostu wykorzystywać fakt tego, że mamy tutaj ładowanie indukcyjne. Nie do końca polecam to złącze MagSafe, ale o tym robiłem inny film, także nie chcę tutaj przeciągać. No i na koniec kwestia aparatu, ale nim porozmawiamy sobie o tym, jak można tutaj robić zdjęcia czy nagrywać filmy, to jeszcze kilka słów o skanerze LiDAR. O nim w zasadzie będę robił osobny odcinek, jak wykorzystywać go, czy co obecnie nam daje, a raczej co deweloperzy poszczególnych aplikacji są nam w stanie fajnego zaoferować.
Natomiast bezsprzecznie trzeba powiedzieć o tym, że dzięki temu skanerowi LiDAR szybciej łapiecie autofokus w czasie nagrywania, dodatkowo robicie lepsze zdjęcia w trybie portretowym nocą, gdzie to światło po prostu jest ograniczone. No i do tego dochodzi oczywiście funkcja rozszerzonej rzeczywistości, dzięki czemu jesteście na przykład w stanie zmierzyć wysokość danej osoby, czy wielkość pomieszczenia, w sensie nakreślić sobie po prostu, jakie to pomieszczenie jest duże. Natomiast jeśli chodzi o same aparaty, to Apple nie tyle podkręciło je w tym roku względem swoich poprzedników, to i podkręciło również względem innych iPhone'ów dwanaście, nawet iPhone'a dwanaście Pro, co nie spodobało się wielu osobom, które po prostu lubią mniejsze te telefony, a teraz chcąc mieć jakby te najwyższe standardy aparatu, które Apple oferuje, muszą wybrać ten największy telefon. Nie wiem, dlaczego Apple tak zrobiło, to jest dla mnie dosyć dziwny ruch, bo być może kilku klientów straciło przez to, że właśnie nie będą się chcieli zdecydować na tak duży telefon, ale jeśli już się zdecydują, to naprawdę otrzymują tutaj konkretną bestię, jeśli chodzi o robienie właśnie zdjęć czy nagrywanie filmów. I po raz kolejny mogę się podeprzeć platformą taką testową D X Mark Mobile, która ocenia po prostu między innymi aparaty i ten aparat w ich skali dostał sto trzydzieści osiem punktów. Trzeba jasno powiedzieć, że wynika z tego, że bardzo pozytywnie go po prostu ocenili. Tutaj po raz kolejny są oceny za poszczególne jakby elementy tego aparatu, co się na to wszystko skupia, ale generalnie w takim codziennym użytkowaniu śmiało Wam mogę powiedzieć, że jeśli potrzebujecie telefonu do naprawdę konkretnych zadań pod kątem właśnie rejestrowania filmów czy robienia zdjęć, to ten smartfon jak najbardziej się nada. Do tego dochodzi fakt, że pod koniec tego roku Apple jeszcze udostępnia format Apple RAW, dzięki czemu będzie można samemu edytować po prostu te zdjęcia i je później jeszcze lepszy sposób obrabiać. Mamy trzy obiektywy, w tym jeden teleskopowy, który został podkręcony, dzięki czemu można teraz robić większy zoom optyczny. Do tego dochodzi, tak jak Wam mówiłem, ulepszona stabilizacja obrazu oraz lepszy autofokus podczas kręcenia samych filmów. Apple też tu powiększyło matrycę w tym głównym aparacie o kilkadziesiąt procent, dzięki czemu na tych zdjęciach jest teraz trochę więcej szczegółów, więcej elementów. Także to wszystko po prostu przekłada się na to, że tutaj można mówić o tym, że jest to jeden z najlepszych smartfonów na rynku. I jak zobaczycie sobie różne zdjęcia porównujące go z Huawei'em czy jakimś Samsungiem, ich flagowcami, to śmiało można powiedzieć, że okej, może nie jest to najlepszy aparat na rynku, ale na pewno dobił do tego topu i bardzo mało go dzieli. Robienie zdjęć za dnia, czy robienie sobie selfie tą przednią kamerą, tutaj tu w ogóle te różnice nie są duże moim zdaniem. Jedyne co to faktycznie te zdjęcia nocą tutaj w przypadku iPhone'a trochę gorzej wyglądają. Tak jak wam mówiłem, ja osobiście stawiam najbardziej na ten telefon ze względu na baterię oraz jego wymiary, ale bardzo mnie cieszy fakt tego, że mam tutaj też dobry aparat ze względu na to, że ja od kilku wyjazdów na jakieś wakacje, jakieś podróże preferuję zabranie tylko telefonu w roli głównego aparatu. Także dla mnie możliwie jak najlepszy aparat to jest to, co mi też się podoba, bo po prostu jestem w stanie robić jeszcze lepsze zdjęcia bez zabierania po prostu jakichś dedykowanych aparatów, lustrzanek i tak dalej. No i reasumując, czy ja bym polecił ten smartfon każdemu? No oczywiście nie. Okej, on jest najlepszy, on jest najlepszym iPhone'em w historii, najlepszym iPhone'em z iPhone'ów dwanaście, Ale wyróżnia go bardzo duży rozmiar i bardzo duża cena. Wydaje mi się, że większość osób może po prostu nie wykorzystać jego potencjału i zapłaci tak naprawdę za powietrze, zapłaci za aparat, którego nigdy nie wykorzysta, zapłaci za rozmiar, z którego nie będzie zadowolona, czy zapłaci za baterię, z której nie będzie wykorzystywać, bo na przykład dużo siedzi w domu i jest w stanie doładowywać sobie taki telefon. Jeśli bliżej jest Wam do mojego podejścia, to jasne, ten smartfon będzie bardzo dobrym wyborem, zwłaszcza jeśli będziecie go kupować na przykład w późniejszych latach, czy na jakichś promocjach i ta cena będzie mniejsza, to moim zdaniem naprawdę opłaca się kupić to urządzenie. Wydajność bardzo duża, wsparcie systemowe przez najbliższe kilka lat, to wszystko też dodatkowo podwyższa miejsce w rankingu tego telefonu, jeśli chodzi w ogóle o wszystkie smartfony na rynku. Tutaj oczywiście każdy z Was musi się zastanowić, czy na pewno wykorzysta potencjał całego tego smartfona, bo moim zdaniem to jest po prostu najważniejsze. Tak jak Wam mówiłem, jeśli chcielibyście kupić tego smartfona w promocyjnej cenie, to sprawdzajcie sobie sklepy w opisie tego filmu, tam często zdarzają się promocje. No a ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!